Ewa Parma, anglistka, poetka, tłumaczka, mieszka w Katowicach. Debiutowała w tygodniku Tak i Nie. Publikowała publikacje poezji i prozy, między innymi w Poezji, Literaturze, Czasie Kultury, Śląsku, amerykańskich magazynach literackich i antologii Scattering the Dark. Tłumaczyła wiersze Ruth Padel, Sztuka Kintsugi i Lindy Nemec Foster w miesięczniku Literatura. Realizowała programy o tematyce kulturalnej w Radio Katowice i Telewizji Polskiej Katowice. Książki. Tylko dla modliszek, W strefie ognia, Hajer Blues i inne historie, Kobiety i ważki, Obrazki ze Śląska, Przysiłek zwany czułością, Warkocz kobiety z Ealing, Nowe obrazki ze Śląska, Córka Wiktora H. Zapraszamy, Ewa Parma.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Dzień dobry. Jestem tu pierwszy raz, przyznaję się szczerze, i bardzo mi się tutaj podoba. Bardzo lubię małe wycieczki. A to jest mała wycieczka, bo ja przyjechałam raptem z Katowic do Chorzowa, a dla mnie to jest zupełnie nowe miejsce. I postanowiłam w tej chwili, tak sobie siedząc przy stoliku, że właśnie pod tym kątem Państwu poczytam te moje wierszyki. O małych rzeczach i o małych wycieczkach. Ten pierwszy wiersz, zamieszczony w jednym z tomików, ma właśnie tytuł Małe i można go traktować jako mój mały manifest. Wybieram zawsze mniejszą kromkę chleba. Nie zostawiam wtedy okruszków. Wybieram najmniejszą truskawkę. Ma w sobie najwięcej słońca. Piję małą kawę z podwójną dawką smoły. Smakuje jak życie instant. Lubię krótkie wyjazdy. Spotkania nie dłuższe od istotnej rozmowy. Zdania bardziej niż proste. Kocham cię, tęsknię, oddycham. Jakież to kobiece, prawda? A propos małych wycieczek, nie wiem, czy znają Państwo taką miejscowość Siedlęcin, bo ja to tak, z Górnego Śląska jestem, ale dużo podróżuję po Dolnym Śląsku i cały ten Śląsk jest mój. I taka mała miejscowość Siedlęcin jest pod Jelenią Górą. W tej miejscowości jest wieża rycerska, w której znajdują się unikalne freski przedstawiające historię Lancelota i królowej Ginewry, pochodzą z XIV wieku.
Pojechałyśmy tam kiedyś z moją przyjaciółką pogadać sobie po babsku i zobaczyć tego Lancelota, jak śpi pod jabłonią. I co się okazało, że wcale nie były ważne freski, tylko więźba, która była w tej wieży. Rewelacyjna. Po prostu utknęłyśmy tam na godzinę, opowiadając sobie historię i podziwiając więźbę. I spróbowałam napisać krótki wiersz, który byłby zawiązany tak jak ta więźba i wiążący te wszystkie problemy, o których sobie opowiadałyśmy, a w tle historia Lancelota i Ginewry. Więźba doskonalsza niż więź Ginewry z Lancelotem czeka w wieży pachnącej kurzem i 700-letnim drewnem. Smugi tną mrok w ściśle określonych miejscach z precyzją Excalibura. Trafiają w czułe punkty, których nie wolno odsłaniać. Jeśli zamierza się wygrać pojedynek na małą śmierć i wielkie słowa, a potem przetrwać w balladzie o śniegach, co znikają szybciej niż złudzenia i więźba, doskonalsza niż więź. To jest bardzo zawiązany wiersz, ale nie będziemy już tutaj dalej wnikać. Z małych podróży, proszę Państwa, dalej. Niedaleko są Piekary Śląskie i Tarnowskie Góry, z których przyjechał na przykład kolega Grzegorz Kielar, o właśnie, bardzo dobry poeta i na pewno więcej osób tutaj jest z tej strony. W Piekarach jest taka knajpka, która nazywa się Fiśla, ona też jest stuletnia. I słowo fiśla jest śląskim słowem, które też dopiero poznałam, bo w każdym zakątku Śląska mówi się inaczej. Fiśla to strych. I knajpka mieści się na strychu i związana z nią jest taka oto historia. Tam musiał ktoś jeszcze być. W tej małej knajpce na strychu. W chwili, gdy stoimy przy oknie z widokiem na senne miasteczko. A ty mnie wtulasz w siebie jak w płaszcz z futrzaną podpinką. Ten na zimę z szafy na strychu. I trzymasz mnie tak jak trzeba, do końca czasu i dalej. A ja nie wiem, że jest tam jeszcze czyjaś ręka, bo przecież nie twoja, która ostrze wsuwa tak sprytnie, że dopiero po wielu tygodniach widzę plamę rosnącą na swetrze. Więc najszybciej jak tylko mogę odcinam dopływ czasu, by zatamować krwawienie i zostać już na zawsze przy oknie, w tej knajpce na strychu, z widokiem na senne miasteczko. Poeci wiedzą, jak zatrzymać czas, a potem sami nie potrafią z takich pętelek wyjść. Inna knajpka, którą polecam dzisiaj, będzie poezja knajpiana. Kafe Katowic w centrum Katowic. Zanim knajpa jeszcze powstała, napisałam o niej wiersz. Tylko z tobą mogę tam iść pierwszy raz i wspiąć się na palce, by zajrzeć w menu na kontuarze. Tylko z tobą tam najem się pączków, żebyś mógł wycierać mi dżem z palców powoli, dokładnie.
Tylko z tobą wypiję tam kawę, co pachnie dalekim krajem, a gdy będziesz patrzył mi w oczy, udam, że ręka drży tylko z powodu porcelany, tak kruchej jak ta chwila, gdy w Złotym Ekspresie do kawy odbiją się nasze twarze, tak blisko siebie, jak nigdy i z nikim, przedtem i potem. Choć trafisz tu jeszcze 100 razy, by zajrzeć w menu na kontuarze, zjeść pączka, wytrzeć drem z palców i zawsze od niechcenia spojrzeć w Złoty Ekspres do kawy. Można jeszcze jeździć palcem po mapie, to Państwo na pewno dobrze wiedzą, a ja bardzo lubię mapy konturowe. One zawsze mnie fascynowały na lekcjach geografii, kiedy pani wchodziła i mówiła, proszę wyjąć mapy konturowe, robimy klasówkę. I tam nie było nic widać, tylko takie niebieskie żyłki i trzeba było sobie przypomnieć, gdzie jest ta Angara, Ob, Irtysz i ta reszta. Lubię mapy konturowe. Nie psują oczu kaskadą Madagaskarów, parnym ugrem Sahar, trawodajnymi Irlandiami, na których chce się paść z dzwonkiem u szyi. To takie upokarzające. Ta geodosłowność postawiona na jedną kartę to takie nieprzyzwoite. Do tego siatka Mercatora, jak kaganiec na pysku świata. To takie deformujące. Wystarczy przecież kontur i spokojna biel kartki, żyłki rzek i linie nabrzeży, żadnych obwodów i pograniczy z odwieczną próbą sił i zatargami o miedzę. Na mapach konturowych wciąż trwa stan sprzed pierwszych wojen o kolonie, kobiety i ropę. Nie ma Troi ani Sarajewa, Stalingradu, Kołymy i Dachau. Mapy konturowe to ostatnie kartki z naszych wakacji w Edenie. Żaden Pascal im nie dorówna. I tylko na nich w bieli ludzkość wygląda lepiej. Cóż ja jeszcze mogę z moich podróży Państwu opowiedzieć? Podróże w czasie na przykład. Podróże w czasie. Co druga dziewczynka chciała zostać archeologiem i co drugi chłopiec w dzieciństwie, ponieważ były to historie fascynujące, Tutenchamon, Nefretete i te rzeczy. Była też kobieta z Elling, która tak samo jak człowiek z Tollund została znaleziona w torfie. Miała taki dziwny warkocz, te postacie zwykle z torfu są poskręcane i możemy domyślać się różnych historii, które się kryją za tym, co im się przytrafiło. Postanowiłam wymyślić taką wersję. Warkocz kobiety z Elling. Pewnie chcesz myśleć, że leżę tu ukarana za wielką miłość, bunt wobec władcy lub zbrodnię, ale nic z tego. Wtedy było warto trzymać się klanu, a o miłości nie słyszano w czasach bez literatury. Do zbrodni potrzeba narzędzia, a ja miałam tylko warkocz. I zamiast strugać strzały, plotłam go coraz misterniej, cierpliwie i bez celu.
Tak powstała sztuka. Ten zbędny naddatek, za który można zapłacić głową w naszym lesie. Ci, co mają lepsze narzędzia, gardzą takimi jak ja. Rządzą, a w końcu giną w przewidywalny sposób. Ci, co wolą pleść warkocze, zostaną odkryci po latach w torfie albo w wierszach. Ale wtedy nikt już nie dojdzie, kim byli naprawdę. Z podróży to jeszcze udałabym się do Rosji na ostatnią stację z Lwem Nikołajewiczem. Pamiętają Państwo zapewne historię Lwa Tołstoja i jego śmierci na stacji Astapowo. Wiersz jest taki, ostatnia stacja. On cię nie kocha, Zofio Andriejewna. To rzecz jasna jak polana w słońcu. Ale w życiu nie chodzi o miłość. Ten czort z plebsu rodem stanął między wami jak twardy znak w cyrylicy i chce z niego zrobić ikonę. Ale w życiu nie chodzi o ideę. Pop już postawił na nim krzyżyk i zatrzasnął drzwi cerkwi. Ale w życiu nie chodzi o religię. Pociąg do Sztokholmu też odjechał bez Lwa Nikołajewicza. Ale w życiu nie chodzi o sławę. W życiu chodzi o to, by nie utknąć na dworcu w Koluszkach, tylko zdążyć na swój własny pociąg do stacji Astapowo.